Hej, hej, hej! Przed Wami będzie recenzja książeczki pani Katarzyny Jasiołek. Książeczka jest od wydawnictwa Marginesy i swoją premierę miała 16 listopada 2022 roku. I mamy tutaj Hannę Lachert. Przyznaję, że to dość tajemnicza książka. I sama historia o osobie, której tak naprawdę nigdy w życiu nie widziałam, nigdy jakoś tak o niej też nie słyszałam. No, a poza tym była jakoś tak i ciekawa, i niejednoznaczna jednocześnie. Z książki dowiedziałam się, że była ta pani Hania projektantką wnętrz i tak jakby projektowała użyteczności publiczne, czyli tak naprawdę no, coś, do czego dostęp miało bardzo wielu ludzi, chociaż sama na ich otwarcie się w ogóle tutaj nie pokazywała. Prawdopodobnie wolała pracować, aniżeli świętować, a jeżeli już świętowała, to w gronie swoich najbliższych. No, o niej dowiadujemy się, że była panienką z dobrego domu, córką damy, ze skłonnością do łamania zasad, taka przedstawiona bardziej pod kontrast łobuziary. Na pewno była bardzo pracowita, jednak często spędzała czas właśnie ze swoimi przyjaciółmi. Była m.in. sanitariuszką w Powstaniu Warszawskim i działaczką podziemia. Dosyć odpowiedzialna i zorganizowana. Troskliwa mama, babcia i teściowa, chociaż miewała swoje fochy i potrafiła czasami dać komuś popalić. <laughs> Książka jest też przepełniona, jak widzicie, jej zdjęciami. No tutaj są bardziej ze zbiorów osobistych, gdzie no, poznamy ją nie tylko jako wytworną damę w idealnych pozach, ale bardziej jako taką nastolatkę i kobietę, która kocha życie i tak naprawdę no, potrafi się nim cieszyć. Bardzo spodobał mi się tutaj sposób prowadzenia tej biografii, gdyż no, nie czujemy tutaj takiego sztywnego sloganu, a jedynie barwną opowieść, w którą wydaje mi się, że warto poznać. Zdjęcia przedstawiają też jej mieszkanie wraz z osobami, które no, również zostały uchwycone na zdjęciu, aczkolwiek nie zawsze jest wytłumaczone, kto tam na nim też jako dodatek jest. Poznamy losy jej rodziców oraz będą też zdjęcia aktów jej urodzenia. Jako trzylatka była bardzo urodziwą dziewczynką, co możemy zobaczyć na początkowych zdjęciach książki. A oprócz opowieści będą tutaj też tak jakby fragmenty jej wspomnień. Wiecie, Hania chodziła do prywatnej szkoły i co zastanawiające, ktoś by powiedział, że uczyła się bardzo dobrze. Nie, no niestety bardzo miernie jej to szło. Jak sądzicie, co na ten temat sądziła sama Hania? Przyznam, że wielokrotnie dostałaby Nagrodę Nobla za kłamstwa, jakimi innych karmiła. No i w tym w ogóle był cały jej urok, że no każdy w te rzeczy jej po prostu wierzył.
W książce zobaczymy też zdjęcia jej dyplomów, zdjęcia wnętrz, jakie projektowała, praktycznie wszystkich dokumentów też, jakie przy tym wystawiała. Powiedziałabym nawet, że miała taki prawdziwy dar do przekonywania innych. Dało mi to taki całościowy obraz tej osoby. Ona chciała być ważna, ale też i wygodna. Z pewnością nie lubiła osób, które by myślami nawet ją poniżały. To dość ekscentryczna osoba i myślę, że warto co nieco się tutaj o niej dowiedzieć. Chcę Wam jak najwięcej tutaj pokazać zdjęć, ale one bywają i bardzo często, i bardzo rzadko jednocześnie. To, co macie tu jest, opowiada autor, a tutaj właśnie są takie innym druczkiem oddzielone jej historie, jak widzicie. Widzicie? O tu. To są właśnie te jej opowieści do zdjęcia, do danej sytuacji, która się przedstawia. No myślę, że książka jest fajna, aczkolwiek no ja pierwszy raz o tej osobie słyszałam, więc tak naprawdę nie jest to ktoś, kogo wielbiłam, o kim słyszałam, kogo mogłabym znać i kogokolwiek, jakkolwiek mogłabym podsumować. Aczkolwiek książka ukazuje ją jako taką kobietę bardziej wyzwoloną, pracowitą, to co musiała załatwić, to załatwiła. Lubiła wygody, ale bardziej chciała być wygodna w tym sposobie, że ubierała się jak chciała, robiła to, co chciała i postępowała tak, jak uważała, a nie tak, jakby ktokolwiek jej tutaj miał narzucać. Także jeżeli macie ochotę poznać panią Hannę Lachert, być może, że ją znacie, być może, że o niej słyszeliście, to tym bardziej Was po prostu do tej lektury zachęcam, bo czyta się ją naprawdę świetnie. No ja nie ukrywam, że takim największym plusem u mnie było tutaj przeglądanie tych wszystkich zdjęć. Jak wiecie, ja uwielbiam właśnie te takie stare, dawne czasy, co tam się działo, jak ludzie wyglądali, jaką mieli mimikę, czy ustawiali się do fotografowania, czy po prostu robiono im takie zdjęcia jakby, no takie od razu, <laughs> że tak powiem, zrobione. Wybaczcie za mój głosik, za to, że ciągle łapię powietrze, ale po prostu jestem mega przeziębiona i naprawdę ciężko mi się mówi, ciężko mi się nagrywa. Mam nadzieję, że to mi i jak najszybciej przejdzie. Ale na książkę Was bardzo zachęcam. Mówię, ten kto ją znał, ten kto o niej słyszał, z pewnością książka mu się spodoba. Ten kto nie słyszał i nie zna, może to być bardziej dla niego jako opowieść o kimś, kto istniał, istnieje, no bo zależy jak kto na to spojrzy. Także ja po prostu Wam książeczkę polecam i się z Wami żegnam. Do usłyszenia. Pa, pa.